Łączymy się teraz z panią dr Anną Kwiatkowską, przewodniczącą zespołu ekspertów do spraw Programu Rozwoju Kompetencji Cyfrowych Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Pani doktor, czy nas dobrze słychać?
Tak, bardzo dobrze słyszę wszystkich.
I
A Państwo mnie słyszą?
panią świetnie widzimy i równie dobrze słyszymy, a zatem metaforycznie oddaję pani scenę.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim dziękuję wszystkim, którzy mnie zaprosili na tę konferencję i żałuję, że nie mogę być z Państwem razem. Mam takie specyficzne miejsce, z którego do Państwa mówię, mianowicie jestem w szkole, także ponieważ jeszcze trwa chwilę przerwa, bardzo przepraszam z góry, jeśli będzie troszkę zakłóceń. Proszę Państwa, dzisiaj poproszono mnie o to, żeby powiedzieć kilka słów na temat Programu Rozwoju Kompetencji Cyfrowych. Ja tu występuję nie w swoim imieniu tylko, ale również w imieniu Zespołu do Spraw Kompetencji Cyfrowych Rady Cyfryzacji, ale też takiego zespołu ekspertów do spraw kompetencji cyfrowych przy Radzie Cyfryzacji, który powstał z byłej Rady do Spraw Informatyzacji Edukacji przy MEN-ie. I to, jak Państwo widzą, sporo osób stara się pochylić nad tym dokumentem i myślę, że również Państwa namówię do tego, żeby w momencie, kiedy się ten dokument pojawi już w takiej wersji oficjalnej i będą Państwo mogli go komentować, to bardzo proszę to zrobić, bo od tego dokumentu po prostu bardzo dużo zależy, jak będą wydatkowane środki, jakie projekty będą po prostu realizowane w naszym kraju. Więc teraz parę słów na temat tego właśnie programu. Otóż jakby konieczność opracowania programu rozwoju kompetencji cyfrowych wynika z zapisów w Krajowym Programie Operacyjnym, w KPO. I jak przeczytamy, tam nie ma dużo na ten temat tekstu, natomiast można przeczytać, że tenże program ma na celu osiągnięcie stałego wzrostu poziomu kompetencji cyfrowych, tak jak Państwo to widzą. I też tam jest napisane coś, co bardzo mocno ukierunkowuje ten dokument, czyli co powinien obejmować. Pierwszy element ważny to jest wzmocnienie zarządzania rozwojem kompetencji cyfrowych, czyli to zarządzanie, które w poprzednim rozdaniu wydawało się nie do końca być no, takie, jakbyśmy sobie życzyli, ale to pewnie wynikało raczej z tego, z wielości problemów i też może skomplikowanych problemów. Natomiast drugi punkt to jest rozwój edukacji cyfrowej, czyli to jest sięgnięcie po edukację formalną, pozaformalną. No tak naprawdę ten drugi punkt dotyczy edukacji formalnej, a trzeci punkt dotyczy bardziej właśnie już takiej ogólnej, czyli wsparcie kompetencji cyfrowych obywateli, w szczególności, tak jak Państwo widzą, osoby wykluczone, pracowników administracji centralnej, samorządowej, można powiedzieć, dyplomacji, nauczycieli, edukatorów, uczniów i rodziców. No i z tych zapisów oczywiście wynika to, że tak naprawdę No, my musimy myśleć o priorytetach. To są tak naprawdę priorytety i te priorytety wyznaczają nam główne działania, które w tym planie powinny być przedstawione. Prace nad tym dokumentem rozpoczęły się już dość dawno, bo od 2 lat o tym dokumencie mówi się w Polsce, ponad 2 lat. Myśmy rok temu chyba w okolicach kwietnia opiniowali ten dokument w pierwszej wersji. Było sporo uwag, też takich strategicznych. No niestety część z tych uwag nadal pozostaje aktualna, więc tutaj warto było sięgnąć do tych opinii, które w pierwszym rzucie były po prostu pokazywane. Natomiast teraz mamy kolejną wersję i prace nad tą wersją były prowadzone głównie w ten sposób, że był pewien zaczątek dokumentu, potem były konsultacje, na pewno sporo z Państwa było na tych konsultacjach i w pewnym sensie zbierało się pomysły, żeby ten dokument po prostu utworzyć. Tu mamy pewne zastrzeżenia co do niego, bo jeszcze w grę wchodzi taka no właściwie arena międzynarodowa, dlatego że jak popatrzymy na Komisję Europejską, to tam już dość długo był konsultowany plan działania w edukacji cyfrowej na lata 2021-2027. Teraz już jest wersja poprawiona. Ja pamiętam, że chyba rok temu omawiałam wersję taką pierwszą, teraz poprawiona. I w tej wersji są dwa filary, które jakby wpisują się w to, o czym mówiłam do tej pory. Czyli pierwszy filar to jest wspieranie rozwoju wysoce efektywnego ekosystemu edukacji cyfrowej. I tu mają Państwo wymienione, co w tym powinno być uwzględnione. I drugie to jest poprawa kompetencji i umiejętności cyfrowych właściwych w dobie transformacji cyfrowej, czyli kompetencje i umiejętności. No więc widać, że to, o czym jest mowa w KPO odnośnie Programu Rozwoju Kompetencji Cyfrowych, musi korespondować z tymi właśnie zapisami również Komisji Europejskiej. Więc spodziewalibyśmy się właśnie takiego dokumentu, który nam te wszystkie elementy uwzględni. I ja teraz postaram się troszkę Państwu omówić to, co takie na razie ogólne wnioski po przeczytaniu tej ostatniej postaci dokumentu. My no niestety uważamy, że obecna wersja dokumentu powinna ulec jednak gruntownej przebudowie, że to powinno być takie działanie bardziej odgórne, czyli najpierw dokument powinien być zaplanowany. Na razie się nie ustosunkowujemy do takich szczegółowych zapisów tego dokumentu, bo ciężko to zrobić. Natomiast bardziej skupiamy się na takich konstruktywnych wskazówkach, jak widzielibyśmy ten dokument, jak on powinien wyglądać. I też może Państwo dobrze przyjrzą się tym wskazówkom, bo może mają Państwo swoje uwagi, które na pewno będzie można sformułować.
No i tak jak mówiłam, troszkę przypadkowy zbiór działań, który tam został połączony w jedno, to nas niepokoi. Tak więc no nie można powiedzieć. Część zapisów tego dokumentu jest dobrze napisana i tutaj naprawdę pojedyncze elementy, tak jak tutaj piszę, są jasno opisane. Natomiast cały dokument wydaje nam się, że jeszcze powinien ulec takiej gruntownej przebudowie. No i teraz patrząc na te filary, o których mówiłam wcześniej, one oczywiście, te priorytety, one powinny być wzbogacone na pewno komentarzem dotyczącym tej sytuacji ogólnej, właśnie tych działań Komisji Europejskiej i dokumentów, które są potrzebne do tego, żeby całość zadziałała. Uważamy, że tam powinno się zacząć od sprecyzowania takiej jasnej wizji, z czego wynika właśnie potrzeba definiowania tego dokumentu, jaki jest cel jego formułowania, miejsce wśród właśnie wszystkich tych dokumentów ważnych i wiele innych elementów, które tutaj Państwu wyświetlam. Zwracam uwagę na to, że jesteśmy po dosyć długim okresie już wprowadzania cyfryzacji, więc warto ten okres po prostu podsumować, zobaczyć, jakie działania systemowe się sprawdziły, które powinny się przeskalować, na przykład z tych mniejszych działań, no i jakie są oczekiwane efekty i sposób ewaluacji tego, co będziemy w przyszłości robić. No, troszkę jeszcze też dopracowania w tym dokumencie potrzebuje opis celu, bo tak trochę nomen omen jest tam napisane, że Program Rozwoju Kompetencji Cyfrowych ma rozwijać kompetencje cyfrowe. No oczywiście to na tym nie powinno polegać. Ten cel powinien być jasno i dobrze sprecyzowany, na przykład w ten sposób, że stałe podnoszenie komfortu cyfrowego życia społeczeństwa i dotrzymanie tempa rozwoju innym krajom, albo zwiększenie liczby specjalistów potrzebnych do prawidłowego, bezpiecznego rozwoju cyfrowego nowoczesnej gospodarki. To są te palące nas problemy, ale też jest wiele innych, więc nie chcielibyśmy pisać tutaj za te osoby, które powinny tworzyć ten dokument, ale no chcielibyśmy tych wskazówek troszkę jednak udzielić. Więc tak, zacznę może od tego, jak wyobrażamy sobie, że ten dokument skonstruować można by było i też przy okazji potem Państwa komentarzy do wersji, która będzie możliwa do skomentowania, to zachęcamy do przemyślenia właśnie takiego podejścia. Na pewno ta pierwsza część, która dotyczy opisu Polski, sytuacji Polski na tle innych krajów, powiązania z innymi dokumentami strategicznymi, ona wymaga przeanalizowania tych dokumentów i usystematyzowania problematyki, problemów, właściwie projektów, które tam są proponowane. Jeżeli chodzi o działania kontynuowane, również należy na to spojrzeć dokładniej. No i nowe działania, które ta nowa perspektywa finansowa nam po prostu daje.
Oczywiście to podsumowanie poprzedniego okresu finansowania jest bardzo ważne i ono jest takim punktem wyjścia dla nas. To jest oczywiście ta sytuacja ogólna. Natomiast drugi filar, drugi priorytet to jest właśnie wzmocnienie zarządzania wszystkimi projektami. To wzmocnienie zarządzania, ono miałoby taki cel. Przede wszystkim projekty, które będą podejmowane, muszą się wpisywać w założenia poszczególnych źródeł finansowania. Państwo mieli już wystąpienie pana Rafała Wastarowicza i tam była mowa na temat źródeł finansowania. Wszyscy o tym wiemy, jakie jest ich kilka. No więc trzeba takie przypisać do poszczególnych tych dokumentów, żeby spełniały założenia. Druga rzecz, one muszą być realne do wykonania w ramach kwot przypisanych dla danych działań. Chcielibyśmy, żeby obejmowały jak największy wachlarz tych działań potrzebnych w zakresie edukacji cyfrowej i nie prowadziły do takich powtórzeń projektów, które niestety również do tej pory się zdarzały. Maksymalnie efektywnie po prostu wykorzystać należy te dostępne środki, więc musi być w pewnym sensie działanie podjęte takie, które zamapuje to, co chcemy zrobić do wszystkich tych dokumentów, do źródeł finansowania i wtedy otrzymamy jakiś taki schemat, może algorytm działania, jeżeli chodzi o wydawanie tych pieniędzy. No oczywiście nad tym powinny czuwać instytucje i tutaj w programie rozwoju kompetencji cyfrowych wymienione są dwie instytucje, no jest kilka instytucji, ale ja tutaj dwie pokazuję. Jest mowa i o tym się już często mówi, Centrum Rozwoju Kompetencji Cyfrowych, o takiej instytucji. My widzimy rolę taką merytoryczną tej instytucji. Jak to będzie zorganizowane, to oczywiście już jest kwestia dalsza. Natomiast no, muszą być osoby, które są merytorycznie do tego przygotowane, żeby znały po prostu edukację. Znały edukację, znały samorządy, znały całą tę sytuację i obecny stan. No i dalej druga instytucja, która będzie wykonywała takie działania legislacyjno-administracyjne. W dokumencie mówi się o takiej instytucji jak Komitet Monitorujący. My to widzimy, że to powinno być gdzieś usytuowane, posadowione w administracji KPRM. To też powinno być w tym dokumencie opisane tak naprawdę, która instytucja za co będzie odpowiadała, no i jakie ma zadania do wykonania. Bardzo ważna jest współpraca z innymi instytucjami, które zajmują się cyfrową edukacją w Polsce, no bo już na tej konferencji na pewno Państwo spotkali wiele takich instytucji i przecież wszyscy mamy ogromną ilość doświadczeń. Można wyciągnąć z tego tylko po prostu to, co najlepsze. To jest ta druga część. Trzecia, taka najważniejsza, której przede wszystkim nam zabrakło w dokumencie, to jest odwołanie do edukacji cyfrowej formalnej. I to nas dziwi, że właściwie nie mówi się o tej edukacji formalnej.
Bo ona przecież ma fundamentalne znaczenie dla powszechnego kształcenia kompetencji cyfrowych. Skupiono się bardziej w dokumencie na działaniach pozaformalnych i właściwie całego tej części, którą właśnie Państwu wyświetliłam na dole po lewej stronie, no tam prawie że nie ma. Na pewno w obszarze edukacji szkolnej no nie wzięto pod uwagę, jak ogromną wartość wnosi nowa podstawa programowa w zakresie kształcenia kompetencji cyfrowych wszystkich uczniów, ale jeżeli chodzi o podstawę programową informatyki, bo przecież mamy informatyką objętych wszystkich uczniów w szkole już w tym momencie. I te zmiany, które zostały wprowadzone, one są doceniane przez inne kraje, są cytowane na forach międzynarodowych, więc warto z tego na pewno skorzystać. Więc program rozwoju kompetencji cyfrowych na pewno powinien te zmiany zauważać, a co więcej wspierać i uzupełniać jakimiś dodatkowymi działaniami do takiej spójnej całości. A wiemy, jakie działania są potrzebne, prawda, w edukacji teraz w tym momencie, jeżeli chodzi o edukację informatyczną. Ja tutaj postarałam się wymienić takie jedne z najważniejszych, ale tego oczywiście jest więcej. Zmiany w zakresie prawa oświatowego. No myślę, że tutaj głównie chodzi o nauczanie zdalne. Jesteśmy po okresie intensywnego nauczania zdalnego, ale no i pewnie nikt by nie chciał tego kontynuować, ale pewne elementy są pozytywne z tego nauczania zdalnego. Można je częściowo wprowadzić, na przykład przy okazji zajęć zdalnych, czy też przy okazji nie zdalnych, tylko zajęć takich dla uczniów ze szczególnymi potrzebami, czy też innych zajęć w momencie, kiedy nauczycieli nie ma. I my przedstawiliśmy taką propozycję tego wprowadzenia w zapisach oświaty dość ogólnych zapisów, które pozwalają po prostu na prowadzenie zajęć zdalnych, ale zostawiliśmy to decyzji dyrektorów szkół, dlatego że oni najlepiej wiedzą, czy mogą takie zajęcia wprowadzić w szkole, czy to im nie zaburzy całego procesu edukacji, czy są w stanie to po prostu zorganizować. Więc tutaj trzeba to bardzo mocno przemyśleć. Edukacja, jeżeli chodzi o edukację informatyczną, jest jeszcze jeden problem, mianowicie w samej edukacji informatycznej nie mamy możliwości sprawdzenia efektów kształcenia informatycznego. Ja myślę, że wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że to, że wprowadziliśmy nową podstawę programową informatyki i to, że mamy ambitne tam zapisy, że również jest mowa i o cyberbezpieczeństwie, i o wszystkich kompetencjach cyfrowych, to jeszcze musimy w jakiś sposób to wyegzekwować. I tutaj też są propozycje, o których mówimy już od wielu, od wielu lat, no, wprowadzenia być może jakiegoś egzaminu na poziomie ósmoklasisty, który by zmobilizował po prostu nawet nauczycieli do pracy. Ale oczywiście od tych nauczycieli chcemy dużo wymagać, oni też może nie do końca są przygotowani. Natomiast tutaj trzeba przyznać, że Ministerstwo Edukacji i Nauki wykonało pozytywny ruch ostatnio. Wiele uniwersytetów w Polsce otwiera od prawdopodobnie października, listopada studia podyplomowe dla nauczycieli informatyki i to będą studia z jednej strony dla obecnych nauczycieli informatyki dokształcające w zakresie nowej podstawy programowej, ale też studia, które mają na celu pozyskanie nowych nauczycieli, którzy mogliby informatykę mieć jako drugi przedmiot, czyli studia kwalifikacyjne. Tutaj te studia będą darmowe dla nauczycieli. Mam nadzieję, że uda się rzeczywiście uzupełnić te braki w szkołach, które są, jeżeli chodzi o nauczanie informatyki. No co jeszcze? Działanie systemowe, oczywiście wzmocnienie organizacji pracy szkoły, jeżeli chodzi o cyfrowość jako taką. Wszyscy wiemy, że OSE do szkół dotarło. Trzeba zarządzać kontami uczniów, trzeba pracować nad rozwojem cyfrowym całej szkoły i tutaj też podnoszone są argumenty, które mają na celu powołanie koordynatora szkolnego do spraw kompetencji cyfrowych. Cały czas chcielibyśmy, żeby taka osoba była po prostu w szkole zatrudniona na etacie. Tak więc mamy tutaj sporo, jeżeli chodzi o zmiany systemowe w zakresie edukacji formalnej, takiej szkolnej. I wymieniłam chyba wszystkie elementy, które brakują do całej tej układanki, żeby ona bardzo dobrze funkcjonowała, bo to już jest niewiele, bardzo dużo zostało zrobione. Ale również nie mamy w programie rozwoju kompetencji cyfrowych informacji na temat zmian na uczelniach wyższych. Tutaj też są potrzebne ważne działania. Przede wszystkim trzeba przejrzeć sylabusy dla studentów, bo jak popatrzymy na wszystkie kierunki, to tam tak dokładnie nie ma zapisanego tego, że mamy kształcić kompetencje cyfrowe na poszczególnych kierunkach czy też przedmiotach. To też warte jest przeanalizowania i jeszcze raz wpisania. Tam nie ma konkretnych przedmiotów, nie ma konkretnych działań, które by to miały realizować. Chociaż też rozumiemy sytuację, bo sytuacja ona jest podobna jak w szkołach. Mianowicie nadal też powinny być programy, które są skierowane do kadry akademickiej, która w zakresie zarówno kompetencji cyfrowych, jak i cyberbezpieczeństwa, czy w ogóle tych nowych kompetencji, które związane są ze sztuczną inteligencją, potrzebuje po prostu wsparcia. No i jeszcze jedna ważna rzecz na uczelniach wyższych, już właściwie powinno się zacząć myśleć, wiem, że już niektóre uczelnie wyższe to robią, ale to chyba powinno mieć znacznie większą skalę, to jest powoływanie nowoczesnych kierunków, takich, które będą kształciły specjalistyczne kadry. Praca nad powołaniem takich kierunków, no to jest pewnie cykl dwuletni, bo jednak wymaga to większego zaangażowania merytorycznego, to są nowe tematy i ponadto w 2023 roku na uczelnie wyższe trafią właśnie uczniowie, którzy po raz pierwszy będą po maturze z informatyki, po nowej podstawie programowej, więc oni już pewne rzeczy umieją, miejmy taką nadzieję, że będą umieli i będą oczekiwali jakby dalszego ciągu i kształcenia specjalistycznego. Więc tutaj też ta sprawa uczelni wyższych jest bardzo, bardzo ważna. No oczywiście działania dla poszczególnych grup edukacyjnych, to już Państwo widzą, jak jest skonstruowany ten schemat. Niektóre elementy są kolorem czerwonym wyróżnione, niektóre czarnym. To te czarne, one istnieją w tym dokumencie, natomiast tam, gdzie mamy czerwoną czcionkę, to wydaje nam się, że są istotne braki po prostu. Więc cały ten komponent edukacji cyfrowej formalnej na pewno powinien w takim planie, który obejmuje działania w całej Polsce, występować. No i trzeci i czwarty już element to jest właśnie ta edukacja cyfrowa pozaformalna wszystkich obywateli. I tutaj jest rzeczywiście największy problem w tym, żeby pozyskiwać no po prostu specjalistów w zakresie kompetencji cyfrowych, informatyki, czy też właśnie tych nowoczesnych dziedzin. Choć ten element jest chyba najbardziej, najdokładniej opisany, także głównie są to działania, braki, których tutaj, które zauważyliśmy, dotyczą działań w zakresie kształcenia tych specjalistycznych kadr i też certyfikowania umiejętności zgodnie z ramami kwalifikacji. Natomiast tych działań dodatkowych i działań do poszczególnych grup skierowanych, wykluczonych cyfrowo jest dosyć sporo w dokumencie. Więc widzimy taki schemat dla tego dokumentu. To chcielibyśmy, żeby się tam znalazło, no oczywiście opisane znacznie, znacznie szerzej. I gdybym mogła podsumować, to jeszcze raz chciałabym podkreślić, że ten program rozwoju kompetencji cyfrowych wymaga takiej grupy ekspertów, którzy merytorycznie po prostu będą wspierali napisanie tego programu. Tam musi być najpierw określona wizja, priorytety i potem też może szczegółowa konstrukcja dokumentu, a potem te pozostałe elementy. No, Treść dokumentu powinna być bardzo przemyślana. Tak jak odwoływałam się już raz do prezentacji pana Rafała Lwa-Starowicza, Zwinne zmiany w edukacji. Tam jest po prostu ogromna ilość informacji, co jest potrzebne, co musimy zrobić. I na pewno nie można tego robić w ten sposób, żeby zbierać uwagi i z tego tworzyć dokument. To jest zły kierunek naszym zdaniem. No i apel na końcu do Państwa o zaangażowanie w opiniowanie dokumentu, jak tylko będzie możliwy do zaopiniowania, no bo tak jak powiedziałam na początku, jest to ważne dla projektów realizowanych w naszym kraju w przyszłości. Dziękuję Państwu bardzo.
Pani doktor, bardzo serdecznie dziękujemy. Nie wiem, czy słyszy pani brawa. Mam nadzieję, że tak.
Słyszę? Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Może pani spokojnie wracać do swoich obowiązków.
Dziękuję.
Dziękujemy, że znalazła pani dla nas czas, ale ja też przyłączam się do tego apelu, aby w przyszłości współkształtować ten dokument.
Tak.
Mówiąc krótko, jak sobie pościelimy, tak się wyśpimy i to jest bardzo istotne, aby państwo podzielili się swoimi uwagami i swoim doświadczeniem.